Szanowny Panie Ambasadorze, Panie Redaktorze, Szanowni Państwo. Niezmiernie cieszę się, że w tym trudnym czasie, kiedy zdajemy egzamin z człowieczeństwa, możemy choć chwilę wieczorem się zatrzymać i tak podsumować, co do tej pory zostało zrobione. Rozpoczęłabym właściwie to nasze spotkanie, takie nasze podsumowanie od słów wielkiego Polaka, świętego Jana Pawła II, który powiedział, że człowiek jest wielki nie przez to, co ma, co posiada, ale przez to, jakim jest człowiekiem. I można powiedzieć, że od pierwszego dnia tej tragicznej historii, kiedy obywatele Ukrainy zostali zaatakowani, Ukraina została zaatakowana przez wroga, przez Rosję, Federację Rosyjską, przez Putina, Polska otworzyła swoje granice, otworzyła swoje serca, otworzyliśmy swoje domy, aby przede wszystkim wspomagać, wspierać i od pierwszych dni rząd podjął działania, aby przede wszystkim to skoordynować, aby ten proces był skoordynowany, szybki, skuteczny, adekwatny do tej pomocy, która powinna pójść. Tak jak pan premier Mateusz Morawiecki powiedział od pierwszego dnia, my przyjmiemy taką liczbę obywateli Ukrainy w Polsce, jaka będzie potrzeba. Nie zostawimy naszych przyjaciół z Ukrainy bez wsparcia. I to wsparcie rządowe dzisiaj już jest usankcjonowane ustawą, właściwie można powiedzieć ustawami, bo już tą ustawę dwa razy zmieniliśmy, a już oczywiście będziemy zmieniać za chwilę po raz kolejny, dlatego, że tak jak powiedziałam, to wsparcie musi być adekwatne do potrzeb, a tego nie szło przewidzieć na samym początku, co będzie potrzebne. Dlatego też od samego początku, poprzez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, bo to jest to ministerstwo, które koordynuje całym procesem przyjmowania uchodźców do Polski, wojewodowie jako administracja rządowa w terenie i oczywiście rzesze organizacji pozarządowych, ludzi dobrej woli.